Pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wybuchło Powstanie Warszawskie. Największy taki zryw niepodległościowy na świecie. Żołnierze Armii Krajowej i cywile przez sześćdziesiąt trzy dni walczyli z niemieckim okupantem. sześćdziesiąt trzy dni chwały. Specjalnie w osiemdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Godzina W, dzień po dniu, tylko w Polonia F M. Czyta dla was Karol Kamil Peruta. trzydziestego pierwszego sierpnia. W nocy trzydziestego na trzydziestego pierwszego sierpnia powstańcy podejmują próbę połączenia Śródmieścia ze Starym Miastem. Na kilka godzin przed terminem właściwego uderzenia około stu żołnierzy z batalionu Czata czterdzieści dziewięć przechodzi kanałami na plac bankowy. Ich zadaniem jest atak na tyły nieprzyjaciela. Powstańcom nie udaje się jednak zaskoczyć Niemców. Straty po stronie polskiej są duże. Właściwe natarcie z ulicy Bielańskiej rozpoczyna się między godziną trzecią a czwartą nad ranem. Pod silnym ostrzałem niemieckim szturm się załamuje. Około godziny szóstej pułkownik Karol Ziemski, pseudonim Wachnowski, zarządza odwrót. Oddziałem śródmiejskim pod dowództwem majora Stanisława Steczkowskiego, pseudonim Zagończyk, również nie udaje się dotrzeć do placu bankowego. Powstańcy zajmują na kilka godzin koszary policji przy ulicy Ciepłej i wypierają wroga z hal Mirowskich. Przeciwnatarcie niemieckie zmusza ich do odwrotu. Akcja przebicia ulega załamaniu. Powstańcy ponoszą ogromne straty. Liczba zabitych i rannych sięga około trzystu osób. Obok ataku na dworzec gdański jest to drugi tak krwawy bój powstania. W ciągu dnia obrońcy Starego Miasta odpierają generalny szturm niemiecki, wspierany atakami lotnictwa. W wyniku bombardowania dotkliwe straty ponosi batalion Chrobry jeden. Jego kwatera w ruinach pasażu Simonsa zostaje całkowicie zniszczona wraz z sąsiadującym budynkiem szkoły. Pod gruzami ginie około trzystu osób, w tym około stu dwudziestu żołnierzy z batalionu Chrobry jeden. Oddziały niemieckie zajmują ostatecznie zrujnowane zakłady Fiata przy ulicy Sapieżyńskiej i obsadzają ulicę Zakroczymską, aż do Kościelnej i wylotu Freta. Powstańcy tracą również ulicę Brzozową. Od rana trwa ostrzał artyleryjski Sadyby z kilku stron. Siekierek, Wilanowa, Ursynowa i Służewca. Około południa Niemcy atakują od strony Wilanowa. Powstańcy odpierają atak. Cześć i chwała bohaterom. Z karty kalendarza Muzeum Powstania Warszawskiego czytał Karol Kamil Peruta dla Polonia F M.